Tego jeszcze nie wiesz o reakcjach krzyżowych i alergiach. Osoby uczulone na pyłki brzozy mogą silniej odczuwać skutki alergii wtedy, gdy zjedzą jabłko, gruszkę albo brzoskwinię. Z kolei osoby uczulone na pyłki traw mogą doświadczyć reakcji krzyżowych po zjedzeniu arbuzów, pomarańczy lub pomidorów. Podobnie wygląda sytuacja wśród osób uczulonych na pyłki bylicy. Alergia może nasilać się po spożyciu pietruszki lub selerów. Reakcje krzyżowe mogą pojawić się wtedy, gdy układ odpornościowy osoby z alergią myli różne substancje, rozpoznając je jako podobne do alergenu pierwotnego. Dzieje się tak, ponieważ niektóre białka w alergenach są strukturalnie zbliżone do siebie. Przykładem jest osoba uczulona na pyłki roślin, która może odczuwać reakcję po spożyciu niektórych owoców, warzyw lub orzechów. Układając jadłospis dla osoby z konkretną alergią, warto pamiętać o możliwych reakcjach krzyżowych.